Się podoba? Twoja robota?
Ja podoba tak.
No ale zbiornik potęga, co?
No.
Witam na kanale Nowato razem z Dawidem Dziubińskim, firma ProInstall z Ciechanowa. Montaż M P M-a razem z buforem i zbiornikiem ciepłej wody użytkowej. Możliwe, że później będą tu nawet solary. No i to jest prawdziwie piąta klasa ten kociołek. Bo one mają certyfikaty pod warunkiem, że montujesz je razem z buforem. W zamian za obsługowość otrzymujemy dosyć tani sposób ogrzewania domu. No, uciążliwy, ale tani.
Nie, może nie zrobić. To zostaw, nie pić.
Włączy, włączyliśmy sterownik, on tak będzie, tak będzie wyglądał. I teraz, jeżeli naciśniemy włącznik, to proszę zobaczyć, klapa się podniosła i zaczyna się rozpalanie. Na, pię-, na piątym biegu działa w tej chwili tam e, wentylator wyciągowy. I to jest taki e, doświadczalnie, e, znaczy na razie jest na piątym, może się okazać, że wystarczy na trzecim, może trzeba będzie podnieść na wyższy bieg, jest dziesięć biegów. E, zobaczymy, jeżeli będzie Pan mógł ocenić, jeżeli będzie się dymiło tutaj gdzieś, coś będzie nie tak, trzeba zwiększyć ciąg kominowy właśnie w ten sposób, przez wyciąg. Teraz, żeby dołożyć, pali się, tak jak mówiłem, to jest kocioł, w którym możemy dokładać, cykl, nie, nie musimy wygaszać i rozpalać, możemy dokładać wtedy, kiedy jest w nim e,
Weź, sprawdzaj, czy wszystkie narzędzia.
Żar, tak?
żar, tak.
Potrzeba. Mhm.
Żeby nie buchnął nam tutaj, jak otworzymy drzwiczki, żeby dym nie buchnął, a buchnie naprawdę, to ten sterownik ma taką funkcję, że jeżeli naciśniemy jeszcze raz e, włącznik, proszę zobaczyć, zamknął klapę i wentylator uruchomił się w pozycji dziesięć, czyli na większych obrotach.
Masz?
Co to spowoduje?
Ciąg, zwiększył ciąg, tak?
Że jeżeli otworzymy, oczywiście trzeba to robić pomału, jeżeli otworzymy, to zaczyna stąd zabierać nam powietrze.
Może buch.
No.
Czyli żeby nie pozwolić, żeby tu się dymiło. No wiadomo, to jest kocioł, troszeczkę się będzie dymiło zawsze, ale producent stara się tak zrobić, żeby, żeby tego było jak najmniej.
Mhm. Komfort jakiś zapewnić.
Tak, i wracamy do funkcjonowania, czyli proszę bardzo, otwiera się regulator klapy, czyli dolotu powietrza.
Mm, czyli tym włącznikiem.
Tak to wygląda. Jeżeli chcemy zrobić temperatura, to jest temperatura, jaka on teraz szczytuje.
Mhm.
Jeżeli naciśniemy strzałkę w dół lub w górę, to zobaczymy temperaturę, jaka jest nastawiona.
Mhm.
I jak możemy regulować tą temperaturę? Bardzo prosto. Naciskamy, mryga i teraz możemy zmienić wartość.
Mhm.
Teraz temperatura nastawiona będzie siedemdziesiąt jeden. Proszę zobaczyć, że jak teraz nacisnę, jest siedemdziesiąt jeden. I odwrotnie zmieniamy teraz na przykład na sześćdziesiąt i temperatura jaka, jaka jest, będzie sześćdziesiąt. Czyli kocioł będzie grzał do sześćdziesięciu, po sześćdziesięciu zamknie dolot powietrza. W ten sposób to wygląda.
Mhm. Poprzednio mieliśmy taki, taki sterownik do pompki obiegowej, tak, że on za, załączał, załączał pompkę właśnie przy temperaturze na, na, nastawionej, tak?
Można z tego ręcznie pompkę puścić?
Przy czterdziestu, przy pięćdziesięciu.
No tak, to tu będzie, to jest taka sama zasada działania.
Mhm.
Tak, tak, tak. Tylko to jest jeszcze, on steruje pompką obiegową,
I steruje
I wentylator.
steruje klapą tą do lotu powietrza.
drugą.
Nagrzać, no to będzie pan nagrzewał go przez cztery czy przez pięć godzin, a później co i raz tylko pompka będzie sobie, a woda będzie w nim stygła cały czas.
Mhm. Dobra, ale to, co pan teraz powiedział, żeby tylko ten zasobnik zagrzać, to ten tryb letni to właśnie umożliwia, czy?
Tak, tak. Może być tryb letni, a najlepiej, żeby przestawić na tryb letni, bo jak będzie na w trybie yy, lato i zima, no to i ta pompka będzie się włączała. A jak będzie tryb letni, jak ta pompka się nie włączy, to tam nie będzie grzało na górze, bo nie będzie miało jak, jak ta pompka nie będzie miała jak pchnąć w tą stronę.
Dobra, dobra, czekaj, żebym ja zrozumiał, bo jak ja zrozumiem, to już będę wiedział i ci też powtórzę.
To zapamiętasz.
E, czyli w trybie letnim wyłączamy tą pompkę e, i grzeje...
Tak. Tylko nie odłączamy z tego.
No nie, od... tak, no i jakby na miękko, na sterowanie odłączamy.
Tylko tu. No i tak jak się rozpali, to już się nie będzie włączało.
I grzejemy wtedy z automatu tylko ciep ciepłą wodę.
Tak, tylko ciepłą wodę w tym. Będzie albo brało sobie z bufora, jak pan będzie palił tu, to bezpośrednio będzie sobie brało z tego, jak będzie szło ciepło, nagrzeje tam bufor, wy, czujnik wyczuje, to będzie bezpośrednio sobie podbierało od razu stąd.
Mhm.
A jak nie, jak już bufor tam będzie naprawdę dużo miał tej ilości wody gorącej, to będzie z tego czujnika z góry sobie sczytywało i będzie zabierało wodę z bojlera, żeby nagrzeć ten, z bufora.
Mhm. Ale jak załóżmy zatrzymam się w pewnym momencie z tym paleniem, to tu będę miał załóżmy gorącą wodę, a tutaj załóżmy jedną trzecią od góry tylko bufora nagrzanego, tak?
No tak. Chyba że pan nagrzeje cały bufor, no to, to będzie pan miał całą wodę. Tu wtedy będzie pan miał, nie wiem, dziewięćdziesiąt, no tu wiadomo, będzie już coraz mniej. Co jakiś ten to...
Tak, tak.
Krótkie przypomnienie działania sterownika przy kotle M P M. Steruje on wyciągiem kominowym, czyli wentylatorem wyciągowym, steruje pompką obiegową, steruje klapą do lotu powietrza, do spalania.
Dziękujemy Nowato, sprawdzone, polecone razem z firmą Dawid Dziubiński, Proinstal z Ciechanowa. Zapraszamy chętnych. Widać, że czas na kotły piątej klasy spalające drewno jeszcze nie przeminął. Pozdrawiam, Nowato.